Dopiero co zacząłeś śmigać po rampach i nie wiesz, jakich trików się nauczyć? Także. <laughs> Cześć!
Cześć.
Artem z tej strony i w tym filmie pokażę Ci 5 łatwych trików na quaterze. Także bez zbędnego lecimy z tematem. Także pierwszym trikiem w tym filmie będzie rock to fakie. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie na ten temat, jest to pierwszy trik, którego powinieneś się nauczyć na rampach. Wygląda on w taki sposób, gdzie przód deski oraz przednie traki znajdują się na copingu, gdzie następnie wracasz do rampy tyłem, czyli do fakie. Jest to moim zdaniem ładny i najłatwiejszy trik, którego się możesz nauczyć na quaterze. Drugim manewrem będzie rock and roll. Najprościej mówiąc, jest to dodanie do poprzedniej sztuczki rotacji o 180 stopni. Ten trik prezentuje się w taki sposób, gdzie nose deski oraz przednie traki znajdują się na copingu, tylko w tym jest taka różnica, że schodzisz na swoją stronę. Równie łatwy trik co poprzedni, także rock and roll! Trzecim trikiem będzie tail stall. Trik, który wykonuje się postawiając taila na rampie. Przedstawia się on w taki sposób, gdzie wjeżdżasz, a zaraz potem stalujesz taila na copingu i wracasz z powrotem. Również łatwy manewr co poprzedni, więc miłej zabawy w uczeniu się tej sztuczki. Czwartym trikiem będzie Axel Stall. Ten trik jest już troszeczkę trudniejszy niż poprzednie, ale sądzę, że dasz radę nauczyć się tego triku, więc jawi się on taką metodą, gdzie po wjechaniu na przeszkodę oba traki powinny znaleźć się na copingu, po czym wchodzisz z tego triku do rampy. Moim zdaniem bardzo łatwy triczek, bo jeżeli nauczysz się go stalować, to możesz później dodać trochę prędkości, żeby ze stala zrobić grinda. No i doszedłeś do końca tego świetnego materiału, także piątym i ostatnim trikiem będzie backside feeble. Prezentuje się on tak, gdzie wpier się na rampę, po czym tylny track powinien się znajdować na copingu, a przedni na rampie. W ten sposób, jak widzisz to w tym momencie na ekranie. Po czym jedyne, co ci pozostaje wykonać, to wjechać do rampy ponownie. Jak widzisz, triki na quarterku są równie zajebiste co na flacie, także dalej na skatepark, żeby nauczyć się tych trików. Powodzenia! Dodając to, ja mało co śmigam po rampach, więc dlatego taki krótki ten film. Ogółem, jeżeli chcesz poradniki do tych trików oraz masz jakieś pytania dotyczące materiału, no to podziel się nimi w sekcji komentarzy. Także to wszystko w tym filmie. Jeżeli Ci się spodobało, no to oczywiście zostaw srapeczkę w górę, a jeżeli nie, to w dół i napisz mi w komentarzu, co Ci się w tym filmie nie spodobało. Także to tyle, trzymajcie się, no i cześć! Cześć!